Witaj. Doszły mnie słuchy, że jesteś jedynym elfem w bursie, który nie bierze udziału w przygotowaniach do świąt. Tak, w związku z tym wpadłam cię odwiedzić i zobaczyć, co się z tobą dzieje. Może jesteś chory? Hmm. Rozumiem. A uprzedzałeś o swojej niedyspozycji świętego Mikołaja? No właśnie. Należysz do jego najbliższych współpracowników. Zamieszkujesz bursę dla najbliższych współpracowników świętego Mikołaja. I nic nam nie powiedziałeś, nic nie zgłosiłeś. Nie miałeś siły, ani ochoty. Rozumiem, nie zawsze czujemy się dobrze, ale nie można tak robić. A wybrałeś się może do naszego medyka? Nie zajmuje się tylko kwestiami fizycznymi. Myślę, żeby ci pomógł, mógłby z tobą porozmawiać. W świecie ludzi to się nazywa psycholog. Tutaj medyk. Nie potrzebujesz. Jesteś smutny. Potrzebujesz ewidentnie rozmowy. Dobrze, nie będę już naciskała. Powiedz mi w takim razie, jaka jest twoja decyzja, co dalej? Wiele elfów czeka na taką szansę, żeby być w gronie najbliższych współpracowników świętego Mikołaja. Mhm. Rozumiem. To jest przemyślana decyzja twoja, że chcesz odejść? Odczuwasz dużą presję. Rozumiem to, objechać ze świętym Mikołajem cały świat w jedną noc. To jest wymagające, ale no wiesz, zawsze dawałeś radę, byłeś jednym z najlepszych. Czujesz, że stoisz w miejscu i się nie rozwijasz. Wiesz, szkoda, że nie przyszedłeś i nie powiedziałeś. Moglibyśmy porozmawiać o jakimś awansie dla ciebie, o rozwoju. Co prawda osiągnąłeś już najwyższy level, jeżeli chodzi o pomoc świętemu Mikołajowi, ale może po prostu chciałbyś robić coś innego. Zająć się czymś innym.
No, na przykład mógłbyś wstąpić do takiej sekcji, która pomaga ludziom w przygotowaniach do świąt. No ja wiem, że się nie nadajesz do godzinnego chodzenia po sklepach. I bardzo dobrze, bo to nie o to chodzi. To jest taka sekcja, która zajmuje się mm, pomocą ludziom, kiedy w ostatnim momencie decydują się jednak obchodzić święta. To trochę coś, co ja teraz dla ciebie robię. Tak, wiesz, są w totalnej kropce, bo nie są zupełnie przygotowani, a decydują się jednak zaprosić rodzinę czy znajomych. No i chcieliby stworzyć ten świąteczny klimat, jakieś potrawy, prezenty, choinki i to wszystko jest tak bardzo na ostatnią chwilę, dlatego potrzebują odrobiny magii, a my możemy im ją dać. Interesowałaby Cię praca w takiej sekcji? Nie przejmuj się świętym Mikołajem. Jak wiesz, jest doskonały pod każdym względem i doskonale wie, co tam wam gra w serduszkach, więc podejrzewam, że już od dawna wiedział, że cierpisz na syndrom wypalenia. Chciał pewnie tylko, żebyś sam do tego doszedł. Nie masz za co dziękować. To moja praca. Poza tym idą święta i trzeba robić coś dobrego. Dobrze. E, w takim razie w ramach treningu może po prostu przygotujemy Ciebie do świąt. Zobaczysz, na czym polega ta praca a, i w jaki sposób można pomagać innym. Dobra. Mam taki organizer, dosyć magiczny. Tak, dostałam go z Krainy Lodu. I mam tu wypisane wszystkie punkty, jakie są potrzebne, aby przygotować się do świąt. Dobra, według ludzi bardzo ważne są porządki. Wiesz, jak patrzę tak na ten twój pokój, to można by tu było trochę posprzątać. Mam taką miotełkę. Mogę ci pomóc. Przy okazji pokażę ci, jak to robimy. Jeżeli u ludzi w mieszkaniu jest brud, to możemy użyć trochę magii, żeby było szybciej. I wymyć cały brud tą miotełką. Tylko elfiku. Zaglądamy wtedy w najgłębsze kąty. Magia pomoże wyczyścić rzeczy, ale musimy zadbać o to, żeby dotarła w każdy kącik. Tak to jest skonstruowane.
Co prawda, najczęściej mają po prostu nabałaganione. Nie panują nad chaosem rzeczy, które ich otaczają. Ale to jest proste. Wystarczy im po prostu pokazać jakąś systematykę. Wytłumaczyć, że każda rzecz musi mieć swoje miejsce. Wtedy, kiedy w domu panuje porządek, przenosi się on na całe życie. I to jest chyba taka najważniejsza sprawa, którą możemy im pokazać. Oczywiście doraźnie pomagamy szybciutko posprzątać, przygotować mieszkanie czy dom. Ale to, co możemy im zostawić, to właśnie tę naukę o sprzątaniu. Dobra, zobaczę, co tam kolejnego mamy na liście. Według ludzi bardzo ważne są też dekoracje świąteczne. Mhm. No wymyśl jakieś takie, tak na szybko. Pewnie można coś powycinać z papieru. Może pamiętasz, mieliście to w szkole dla elfiąt? E, były takie łańcuchy, że wycinało się kolorowe paski, wkładało pasek w pasek i powstawały kółeczka. To są bardzo ładne, fajne łańcuchy. Można to pokazać ludziom. Można też pokazać taki patent ze składaniem kartki na pół, na pół, na pół, na pół i po prostu wycięcie jakiegoś kształtu, który będzie się na dole łączył. Po rozciągnięciu powstaje wspaniała girlanda. Mhm. To są takie dekoracje bardzo na szybko. Tak, lampki też. Lampkami można stworzyć wspaniały nastrój w kilka chwil. Widzisz? Świetnie się nadajesz do tej sekcji. Jesteś bardzo dobry. <laughs> Okej. Eee, widzę, że z dekoracjami nie muszę cię za wiele uczyć. A powiedz mi, co w kwestii potraw? Mhm. No tak, przede wszystkim idąc do takiego człowieka musisz się dowiedzieć um, o jego preferencjach, prawda? Czy, um, czy je mięso, czy nie je mięsa, czy u niego je się grzybową, czy barszcz. Nie możesz mu po prostu, wiesz, nagotować i przynieść. To musi być takie jego, to muszą być jego smaki. Jakie znalazłbyś wyjście z takiej sytuacji? Mhm. Pewnie, że tak. Doskonały pomysł.
Jesteś naprawdę dobry. Żałuję, że nie ściągnęłam cię do mojej sekcji wcześniej. Oprócz twojego pomysłu, no to mogę polecić ci jeszcze magię, jeżeli chodzi o potrawy, żeby było szybciej. Są to rzeczy, które wymagają czasu, którego najczęściej nie masz, więc jeżeli twój sposób nie podziała, bądź z jakiegoś powodu będzie niewykonalny, wtedy możesz użyć elfickiej różdżki i wyczarować przepyszne potrawy, pamiętając o tym, aby były one pod osoby, dla których czarujesz, gotujesz i przygotowujesz. Dobrze, następna rzecz wśród ankietowanych ludzi, co jest najważniejsze w świętach, to muzyka. Oczywiście <laughs> widzę, że jesteś bardzo zorientowany w ludzkich technologiach. Jak najbardziej YouTube, Spotify, e, Tidal lub inne serwisy z muzyką. Tak, na całe szczęście są tam wszelkie playlisty. E, można sobie znaleźć coś e, pod konkretnego człowieka. Mhm. Jeżeli chodzi o wyszukiwanie w tych programach, to umiesz to robić? Chyba w elfickiej szkole tego nie mieliście, dlatego pytam. Okej, ty się interesujesz technologiami, czyli nie muszę ci tłumaczyć, na czym polega wyszukiwanie, wpisywanie słów, hasztagi i tak dalej. Okej, a powiedz mi, jak jest u ciebie ze sprzętem i komputerami? Mhm. No wiesz, ludzie mają bardzo różny sprzęt i nie chciałabym, żeby było tak, że wyślę cię na misję, a ty nie będziesz umiał obsłużyć wieży. Okej, to wszystko umiesz. Dobra. Kolejną rzeczą są prezenty oczywiście. <laughs> E, wiadomo, że ankietowani ludzie stawiali je wyżej niż te wszystkie rzeczy, o których ci mówiłam, ale specjalnie zostawiłam je pod koniec, e, nie, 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 nie na koniec, ale pod koniec listy. Um, no i teraz co z prezentami? Mhm. Tak. E, przede wszystkim możesz zajrzeć do wielu poradników prezentowych, które pojawiają się w sieci. E, ale jeżeli nie masz już na to czasu i to jest taka naprawdę na szybko robiona wigilia czy spotkanie świąteczne i temu człowiekowi naprawdę zależy na tym, żeby te prezenty znalazły się pod choinką, wiesz, z różnych względów, dlatego że w tym domu są dzieci albo ma taką naprawdę rodzinną tradycję, um, no to możesz użyć magii. <laughs> Tak, to jest trzecia, e, trzecia okazja, kiedy możesz użyć magii oficjalnie. Zaraz jeszcze Ci powiem o nieoficjalnych.
Ale pamiętaj o tym, żeby zawsze wsłuchać się w serca tych osób, dla których robisz te prezenty. Czasami może być tak, że jeżeli do, do tego spotkania pozostanie jeszcze trochę czasu, to człowiek może, może poradzić się ciebie albo wysłać cię na konkretne zakupy. To zawsze staraj się doradzać i tym ludziom, i tak samemu wybierać, aby kierować się sercem i tym, co naprawdę dana osoba lubi, i taką chęcią sprawienia przyjemności, a nie parciu na to, aby ten prezent po prostu był. Bo jeżeli on po prostu ma być, no to właśnie wtedy możesz wyciągnąć różdżkę i użyć magii, a raczej chodzi o to, żeby jej nie używać, tylko żeby to wszystko było z magii serca. Tak to nazwijmy. Dobrze. Rzeczą, którą zostawiłam na koniec, jeżeli chodzi o rzeczy najważniejsze w świętach dla ludzi, jest choinka. I to jest twoje wielkie zadanie jako elfa, kiedy ktoś prosi cię w zorganizowaniu na szybko spotkania świątecznego, bądź po prostu świąt, atmosfery świąt, musisz załatwić choinkę. <laughs> Um, I tutaj masz pełną dowolność, jeżeli chodzi o załatwianie choinki. Um, liczy się kreatywność i wszystko, co zrobisz, jest dozwolone. Chodzi o to, żeby człowiek miał swoją choinkę. <laughs> Spokojnie, masz naprawdę bardzo dużo czasu do następnych świąt, aby się podszkolić. A, na, a teraz przed tymi świętami na, na te wizyty do ludzi będziesz chodził ze mną, więc nauczę cię wszystkiego, co wiem. Chciałabym ci od siebie do twojej bursy dać taką choinkę, żeby ci pokazać, jak bardzo różne mogą być choinki, ale że jest to taki znak dla ludzi niemalże niezbędny. Dlatego proszę, to jest choinka dla ciebie. Chciałabym, żeby stanęła tutaj w twoim pokoju i przypominała ci o tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Tak, mam nadzieję, że to jest początek pięknej współpracy. Dobrze, mam tu jeszcze zapisane, aby powiedzieć ci o magii. E, więc wymieniliśmy trzy sytuacje, w których e, elficki kodeks dopuszcza używania przez ciebie magii i nie musisz się z tego zupełnie tłumaczyć, czyli w kwestii porządków, potraw i prezentów.
Ale chciałabym Ci powiedzieć, mm, i myślę, że sam do tego dojdziesz już po odwiedzeniu kilku domów, kilkunastu, może być różnie, że ludzie często potrzebują po prostu takiego uśmiechu, błysku w oku. Myślę, że to, że zobaczą już elfa, bardzo dużo daje, ale jeżeli ocenisz, że czegoś im potrzeba, o czym ci nie powiedziałam, albo co jest nieoczywiste, ale wchodzisz do tego domu i czujesz, że wiesz, co by pomogło i możesz to dać, to to jest taka twoja kompetencja, że wtedy możesz użyć magii. Po prostu obserwuj rodzinę, która cię zaprasza, obserwuj okoliczności, w jakich żyją, obserwuj, jacy są i jeżeli ocenisz, że możesz coś im dać, no to daj. Myślę, że to jest w tej sekcji najpiękniejsze, w tym twoim nowym zawodzie najpiękniejsze właśnie, że możesz uszczęśliwiać ludzi drobnymi rzeczami. Chodź. Chodź, przetestujemy się w praktyce.